Siema, z tej strony ja, Pan Bagietka. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać i sobie właśnie wybieramy jakąś postać. Później będzie opening jeszcze, dobra, Tika bierzemy. Będzie opening różnych skrzyneczek, bo tam już sobie zbieram. Dobra, a nie, ja na duo wziąłem. <laughs> No to dobra, na przykład na duo sobie zagramy. Trochę mi będzie internetem. No właśnie. Dobra. Jak dopiero wczoraj sobie odblokowałem tą, tego Tika. Chociaż to, ja bardzo lubię tego zadymiarza. Jest po prostu mocny. I jego strzały są nieprzewidywalne. Aha. Widać, jak mi się laguje. No to później sprawdzimy. I pamiętajcie, macie zostawić subskrypcję i lajkacze. Może być później więcej te, tych takich odcinków z Brawl Starsem. No. To widać, że mamy sześć Power Cubesów. O, idę. Soczek. To, to jest Red Bull. <laughs> To jest, co? Jakie szczęście. O nie, o nie, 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 nie. Kurde. Nie udało mi się tym razem. Ale dobra, o, mam jednego obserwującego, to może być mój kolega. Och. Cóż. Dobra, mamy... O, kłopociki, kłopociki, kłopociki. O nie, nie uda mi się tego wygrać. Nie uda. Ja sobie wezmę Power Cubes. Yy, co się stało? Nie wiem. Ale dobra, czwarta ranga. No to dobra. Tutaj już mamy. O, to będzie coraz więcej skrzynek. No jak widać, że tutaj będzie. Te, o i na to, to jest teraz właśnie jest taka mapa. No i właśnie na tej lubię Gina. Bo Gin jest na niej bardzo dobry. No nie wiem, po prostu ja mam tak ulevelowanego Gina, że mogę sobie nim po prostu grać. O. Trzema strzałami można zabić Bo. Też może zabić yy, Piper, Barleya i Colta. Trzema strzałami mój. Znowu zapomniałem ustawić. Właśnie na skrzynki to jest właśnie najgorszy. Tutaj mamy Mortisa, możemy go tutaj jak stanie zajechać. Właśnie trochę mnie laguje. Tak, i to jest właśnie minus.
Tak jak kiedyś grałem w Soul King. Jeśli będzie, jeśli będziecie chcieli jeszcze taką... Za... Jeśli będziecie chcieli zaciętą walkę, to jeszcze mogę to zainstalować i będę mógł dalej robić takie rzeczy. Dobra, dawaj. Proszę tylko nie zgiń. No, no to idziemy. O, trochę się tutaj laguje. Brock od razu już nas powitał z Red Bullem. O, ale my się nie dajemy. Widać, że ktoś tutaj, kto gra właśnie tym, tą postacią, to jest bardzo dobry. Pyk, pyk. O nie, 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 Daryl mega. Już po moim. No, to widać. Troszeczkę sobie zagramy. Ale trochę szkoda mi tego. Dobra, czyli jednak teraz na solo. Uch, tego się można tyle spodziewać. Jeszcze tam mam swojego chomika. Śpi. Śpi. Bawiłem. Nie no, to po prostu teraz mam tyle rzeczy na głowie, a już niedługo szkoła. I to jest właśnie, może już będą coraz rzadziej filmiki. No, będą już coraz rzadziej filmiki. A i też was zapraszam na mojego TikToka. Pan Bagietka z małej razem. O, widać, tutaj mamy bo, ale go teraz nie dojedziemy, bo nie mamy... O, wiedziałem, że to musi zrobić. Dawaj, dawaj go, dawaj go. Red Bull doda ci skrzydeł. O, kolejny. Chodź, dawaj cię, ci na Red Bullu ci zjadę. O, tadam na Red Bullu. Babao. Idź stąd, idź stąd, Spike. Może uda mi się teraz tą rundkę wygrać. O nie, nie. Zaraz, jeśli tak. O nie, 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 nie rzucaj. No, no, no. Niedobry Spike. <laughs> Dobra, załatwił go. A jeszcze w uśmiechniętej buźce były te Power Cubesy tak rozstawione. Jeju, widać, że teraz mamy mapę na Red Bullach. O, tutaj chyba zasłaniam. Pewnie. Cały czas tak miałem. Kurde, może zasłaniałem. To nie wiem, to jeszcze chcemy? Tylko sobie zmienimy teraz zadymiarzy. Yy, napiszcie w komentarzach, jaki jest was najulubieńszy ten zadymiarz. Dobra, biorę go, bo bo jest najlepszy. Przygotowujemy się.
Najlepsza, y, najlepsza postać na Power Cube to jest ten, y, właśnie te postacie, które mają właśnie dobrze, znaczy tak za dobrze nie, nie działają, tylko takie prawie najsłabsze. Mortis to nie, Mortis to nigdy, nie bierzcie go na takie właśnie mapy z soczkiem, bo właśnie widać, może tylko wziąć soczek i się zepsuje. No ale czasami niektórzy goście tak umieją grać, o, Red Bull. Tak, niektórzy goście umieją tak dobrze grać, że właśnie mogą nawet Mortisem wygrać grę, tak jak ja kiedyś wygrałem sobie grę Mortisem. O, tutaj jesteś. Ja się pytam, co to miało być. To dobra. To niestety. To, to zapamiętajcie, musicie zostawić subskrypcję, lajki i to wtedy będę miał, będę nagrywał openingi. Y, teraz jak będzie rok szkolny, to będzie coraz mniej filmików, tak, bo to, bo to wiecie, tyle zajęć. To dobra, to do zobaczyska.